Cześć! Ja jestem Lunatyk i dziś przedstawię Wam moją recenzję filmu animowanego Zaplątani. Animacja została wpuszczona do kin w 2010 roku. Zyskała wiele nominacji i masę fanów. W sumie to się nie dziwię, sama jestem wierną fanką tego filmu. Zacznijmy. Na początek dowiedzmy się, o co chodzi w tej animacji, ponieważ nie wszyscy mogą ją znać. A więc, mamy śliczną księżniczkę, która nie wie o swoim pochodzeniu, gdyż mając zaledwie kilka miesięcy została porwana przez straszną staruchę Gertrudę. Czy to był przypadek, że akurat to dziecko zostało porwane? Może dla okupu? W końcu to jedyne dziecko króla i królowej. Otóż nie! Roszpunka, bo tak nazywa się księżniczka, od urodzenia posiada magiczne włosy, które leczą rany i odmładzają. I na tym zależało Gertrudzie. Zamknęła dziewczynę w wieży daleko od cywilizacji i czerpała korzyści. Do czasu, aż dziewczyna osiągnęła 18 lat, a jej marzeniem było zobaczenie latających świateł, które widać tylko w jej urodziny. Dziwne, prawda? To samo pomyślała Roszpunka. Niestety nie udało jej się wyjść z wieży. I pewnego dnia na ową wieżę wspina się... Nie, żaden książę, a złodziej w czystej postaci, który musiał zwiać przed innymi zbirami, z którymi był w zmowie. Udało się jednak wpaść w macki? Nie, raczej w włosy Roszpunki. Schowała ona łup złodzieja Flina i żąda, by zaprowadził ją do świateł. I dalej toczy się akcja. Mają niesamowite przygody, a między nimi rodzi się uczucie. Uwaga, spoiler. Wszystko kończy się dobrze. Okej, fabuła omówiona, więc teraz czas na detale. Postacie. Każda postać ma inny cel. Każda jest interesująca i ma ciekawą historię. Mamy dobrych, złych i nijakich, jak zawsze w filmach. Podczas filmu przywiązywałam się do bohaterów, a to bardzo ważne w animacjach. Oczywiście jest piękna księżniczka, przystojny złodziej i ktoś, kto chce ich rozdzielić. Wszyscy bohaterowie spełnili świetnie swoją rolę. Nienawidzę cię, Gertrudo. Grafika. Jak na rok 2010 to grafika bardzo mi się spodobała. Była dynamiczna i pełna kolorów. Wszystko wyglądało, jakby było żywe, szczególnie włosy bohaterów. Jednak animacja zostanie animacją. Muzyka. O mój Boże! Oglądałam ten film tysiące razy, jednak zawsze gdy słyszę piosenki, to mam ochotę wstać, tańczyć, śpiewać, a na mojej skórze pojawia się gęsia skórka. Cała oprawa muzyczna jest bardzo dopracowana, a piosenki po polsku, jak i po angielsku są wykonane z sercem. Jestem bardzo wrażliwa i zawsze uronię łzę, gdy słyszę piosenkę Po raz pierwszy widzę blask. Właśnie za tą piosenkę ten film dostał tyle nominacji. Należało mu się.
Film Zaplątani uczy, że nie warto oceniać książki po okładce, że warto spełniać marzenia, że każdy może się zmienić. Pokazuje widzowi, że nieważne jaki jesteś, jaki masz charakter i wygląd, jesteś sobą i dzięki temu jesteś niesamowity. Za dużo tego jesteś. Przy tym filmie nieźle się bawiłam. Każdy może się pośmiać, pośpiewać, wzruszyć i zakochać w samym filmie. Całą animację oceniam na 9 na 10. Czegoś mi tam brakowało, bym dała pełną dziesiątkę. Mimo wszystko film ciągle robi na mnie wrażenie. Jeśli ktoś jeszcze nie oglądał tego filmu, to do roboty! Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnej recenzji. Do zobaczenia!